Oj, opona się skończyła, ale to nie jest jeszcze koniec palenia.
To się nazywa do woli i bez grzechu.
Zobacz, nawet bez powietrza. Da się jechać.
A my już za chwilę zostajemy w klimacie motoryzacyjnym, w klimacie dwóch kół, bo przed nami półgodzinna prawdopodobnie, jeśli się nic nie przedłuży, sesja motocyklowego Grand Prix na 1/4 mili.
Dokładnie tak, to pierwsza runda, która też ustawi nam i pokaże, jak chłopaki przygotowali się przez całą zimę do tego sezonu. Motocykliści oczywiście też między sobą będą zażarcie walczyć przez cały sezon.